Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj też poruszymy temat tui. Bardzo dużo pytań, co z tymi tujami się dzieje. Lato kończy się, przychodzi jesień, tuje zaczynają brązowieć, końcówki igieł gdzieś widać, tak jak tutaj, o, gdzieś to coś można zobaczyć. Akurat my tutaj mamy te tuje w, no, w miarę dobrej kondycji, bo było dbane o, o podlewanie. Mamy podlewanie kropelkowe zautomatyzowane. Ale co się dzieje? Igiełki na, nagle brązowieją i pytania, czy to jest fytoftoroza? Słuchajcie, nie, to nie jest fytoftoroza. Normalnie każda roślinka iglasta jesienią zaczyna wymieniać igły. I teraz tak, dlaczego? Już Wam odpowiadam, odchylimy ją, tylko żeby jej nie połamać. Słuchajcie, te igły, które są tutaj, nieraz one nawet wystają, o tak jak tu. Dlaczego one umierają? Dlatego, że roślina cały czas rośnie, rośnie, rośnie. I te przyrosty, które są tegoroczne lub dwuletnie, zasłaniają te starsze przyrosty. O, ta gałązka gdzieś się tam spóźniła, została z tyłu. Także ona już zaczyna tu mocno gubić, dlatego że nie ma światła. Tutaj, popatrzcie, wszystko roślina <clears throat> odrzuca te igły, które nie mają światła, gdyż bez sensu jest karmić coś, co już dla rośliny nie jest pożyteczne, co nie daje żadnych korzyści roślinie, więc utrzymywanie takich igieł, naturalna rzecz, żeby to odrzucić. Więc nie jest to chorobą. Co można z tym zrobić? Słuchajcie, jeżeli macie chwilę czasu, weźcie sobie, rozchylcie taką tuję, wyczyśćcie to. To wszystko, co tutaj widzimy, to rudę, należy wyczyścić. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy to będzie spadało samoczynnie gdzieś, usiądzie na gałązce, zrobi się poduszka, przyjdzie deszcz, przyjdzie śnieg, to wszystko namoknie. Namoknie, zacznie gnić i wtedy w tym mogą się wytwarzać jakieś choroby grzybowe, gdyż grzyby lubią taki po prostu mokry, stary, mokre, stare po prostu liście, tym się żywią i, i będzie później ta tuja nam chorowała. Czyli wyczyśćmy to, tak jak tutaj, o, wszyściutko wyczyśćmy sobie, żeby nie kusić losu i nie dawać pożywki po prostu tym złym grzybom, które są chorobotwórcze. I co? O czym warto pamiętać, słuchajcie, sadząc tuję? Że tuja jest rośliną, która bardzo lubi wodę, tak? Jeżeli było lato, gdzie było dużo słońca, mało deszczu, przyszła jesień sucha, po jesieni przyszła sucha zima, co jest bardzo teraz już częste, że nie mamy śniegów. Przychodzi wiosna, nagle tuja nam umiera, wypada, robi się cała ruda. Dlaczego? Dlatego, że tuje lubią wodę. Słuchajcie, one nawet zimą potrafią ciągnąć wodę z gruntu. Jeżeli ten grunt będzie przesuszony, jeżeli nie będzie śniegu, one nie będą mogły się napić. Jak się nie napiją, a nie piły jesienią, nie piły latem, wypadną nam. Także zadbajmy, jeżeli mamy tuje, zadbajmy o te tuje, o podlewanie ich, o to, żeby ta gleba była wilgotna nawet zimą i jesienią, tak? Po to, żeby na wiosnę drzewo było w dobrej kondycji i, i nie wypadało. O, o czym jeszcze warto pamiętać? Dużo jest, słuchajcie, tematów takich, że po co nawozić rośliny jesienią? Czy warto, czy, czy, czy nie warto? Moim zdaniem warto nawozić, dlatego że ta roślina na jesień, ona nie dostanie, jest, są specjalne nawozy tak zwane jesienne. Ona nie dostanie nawozu, który ją pobudzi do rośnięcia. Ona dostanie nawóz, który ją wzmocni na zimę i dzięki temu będzie w lepszej kondycji, lepiej przetrwa tą zimę i lepiej nam wystartuje wiosną, bo będzie miała pełno tych witamin w sobie, będzie silniejsza. Także nawoźmy na jesień nawozem jesiennym rośliny. Dbajmy o, jeżeli chodzi o tuje, to dbajmy o wilgotną glebę, a będzie wszystko dobrze. Także słuchajcie, do kolejnego odcinka. Łapka w górę, jak się podobało i do zobaczenia. Cześć, hej!